Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na pyszną fasolkę szparagową w sosie pomidorowym. Danie lekkie i niskokaloryczne, bo nie podajemy fasolki tradycyjnie ze smażoną tartą bułeczką, ale z pysznym, aromatycznym sosem pomidorowym. Do zrobienia tego dania będziemy potrzebować oczywiście fasolkę szparagową. Ja mam tutaj dwie torebki fasolki mrożonej, żółtej. Natomiast oczywiście super byłoby, jeżeli macie fasolkę świeżą. Będziemy jej potrzebować około kilograma. Do sosu pomidorowego możemy wykorzystać dwie puszki pomidorów krojonych bez skórki, bądź wykorzystać świeże pomidory, które należy sparzyć i obrać ze skórki, a następnie je pokroić. Jedna cebula, 2-3 ząbki czosnku, sok z połówki cytryny, zioła, ja mam tutaj bazylię świeżą i łyżkę oregano, no i sól oraz pieprz. Powiem Wam jeszcze, że fasolka szparagowa jest bardzo zdrowa, zawiera mnóstwo witamin, poza tym potas, magnez, żelazo oraz błonnik, także dobrze wpływa na przemianę materii. Jest też niskokaloryczna, bo w 100 gramach fasolki jest około 25 kalorii, zaledwie 25 kalorii. No dobrze, to zabieramy się w takim razie do robienia, przygotowania dania. Zaczniemy od wrzucenia fasolki szparagowej do gorącej, wrzącej, osolonej wody. Fasolkę od momentu zagotowania się wody będę gotowała przez około 12 minut, tak aby była mięciutka. Na patelni rozgrzałam oliwę z oliwek. Następnie wrzucam pokrojoną cebulę. Do tego dodaję drobno posiekany czosnek i wszystko delikatnie podsmażam. Gdy cebulka jest już ładnie zeszklona, dodaję pomidory. Wszystko mieszam.
I przez jakiś czas będę ten sos tak dusiła, aby trochę płynu wyparowało i sos się zredukował, zrobił bardziej gęsty. Sos już nieco zgęstniał. Mogę teraz dodać sok z cytryny. Dodaję też do sosu posiekaną bazylię i oregano. Wszystko mieszam i będę jeszcze podgrzewać jakieś 5 minut. Na samym końcu, kiedy już właściwie mój sos jest gotowy, doprawiam go jeszcze solą i pieprzem. Mieszam i próbuję, czy jest dobry. Fasolka szparagowa jest pyszna, pachnąca, mięciutka. Jak widzicie, jeszcze gorąca. Nakładamy porcję na talerz. Dodajemy łyżkę naszego pysznego pomidorowego sosu. Przepyszne danie. Fasolka szparagowa w sosie pomidorowym. Fasolka jest mięciutka, tak jak powiedziałam, bardzo zdrowa, a sos pomidorowy gęsty, sycący, ale również dużo zdrowszy od tradycyjnej smażonej tartej bułeczki albo masła, którym zazwyczaj polewamy fasolkę. Połączenie świetne. Polecam. No i zapraszam Was również na mój blog ankagotuje.pl po więcej przepisów. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał na YouTube. Pozdrawiam i życzę smacznego.